Idźmy głębiej. Droga duszy poprzez epidemię. Lekcja, którą daje święta liturgia, jest zawsze nieomylna. Trzeba ją jedynie czytać. Spróbujmy. Jesteśmy w Wielkim Poście, już niedługo przejdzie on w czas męki z zasłoniętymi krucyfiksami, potem w Wielki Tydzień i Triduum. To nie tylko czas sugerowanego w modlitwach Kościoła skupienia i wyrzeczenia, jałmużny, to także czas, w którym tylko w tym okresie służba Boża jest stopniowo i metodycznie odzierana z wielu swoich składników, warstw. Nie, nie z nieważnych czy nieistotnych. Tak naprawdę trudno jest w liturgii wskazać prostym ruchem to, co nieistotne. Gdy na przykład tracimy możliwość używania w liturgii Alleluja już od przedpościa i oczywiście aż do zmartwychwstania, nie jest to drobiazg, choć to tylko jedno słowo. To nie ostatnia strata wielkopostna i pasyjna, jest ich wiele, narastają, wciąż nam coś zabierają. W czasie męki przyjdzie msza nie tylko bez Alleluja i Gloria, ale i bez doksologii Gloria Patri, a nawet bez recytowanego u stopni ołtarza psalmu, gdyż zawiera on wyznanie radości. W wielkotygodniowym szczycie tego czasu przygotowania z brewiarza zostaną niemal same psalmy, godziny będą szły bez zwykłego rozpoczęcia, et cetera. W Triduum wszystko wyschnie, opróżni się, a wręcz brutalny obrzęd obnażania ołtarzy postawi nas wobec nagiego cierpiącego. Erue aframea animam meam et de manu canis unicam meam. Każdy, kto śledzi tę cichą lekcję liturgii, czuje, że jakieś osaczenie narasta, a przecież głos modlitwy nie ginie, nie ginie też moc ofiarna służby Bożej. A gdy przychodzi zmartwychwstanie ze swoją wyczekiwaną radością i jej splendorem, przecież to nie jest już tak jak przedtem. Co roku. Dlaczego o tym pisać w tekście na czas spadających na nas restrykcji związanych z zagrożeniem, które jest realne, a które jest niewidoczne lub nie aż tak naoczne? Te restrykcje dotknęły również naszej praktyki pobożnej, a nie jednego chyba wszystkich nas po trosze przymuszają do szybkich korepetycji katechizmowych z tego, co to jest sakrament, komunia, jej wymiar zewnętrzny i duchowy, ale nie to jest najważniejsze, choć ważne. W naszej sytuacji tych dni jest niewątpliwie coś ze straty, coś z odarcia, coś z pozbawienia. Co nam zostanie? Czasami wygląda to tak, jakby te złe dni po prostu zabierały nam wszystko do dna, wszystko to, co jest Bożą podporą w drodze przez świat. Czyżby?
Nie sądzę, by tak było. A mówię to z całą jasnością co do ogołocenia, którego jesteśmy bliscy lub które już odczuwamy. Ogołocenia i obrabowania. Weźmy tylko dwie sytuacje. Pierwszą obejrzę nie swoimi oczami, lecz kapłańskimi. Oto kościół zupełnie pusty lub prawie zupełnie. Jest w nim tylko celebrans i ministrant. Lud jest nieobecny, msza zaś jest obecna. Stoi kapłan przy ołtarzu, musi pytać, po co tu jest i co robi, skoro nie ma ludu. Musi pytać, co warta ta msza i to kapłaństwo, skoro nie jest tym zewnętrznym przewodniczeniem, lecz czymś tak cichym i z pozoru prywatnym. Doświadcza nie według planów i wbrew utartemu biegowi rzeczy sytuacji w obecnych czasach niebywałej lub rzadkiej. Nie ma do kogo mówić, chyba że do Boga, któremu w miejscu Chrystusa właśnie On składa Chrystusową niepowtarzalną ofiarę. Wprowadzony w to, co dzieje się między Synem i Ojcem, kapłan przeżywa coś z samotności danej Synowi, który prowadzi dzieło dla nas ludzi i dla naszego zbawienia. Nagle nic już nie jest ważne, żadne bycie przekonującym i komunikatywnym, bo się jest wobec tego, który sam wszystko rozumie najlepiej. Więc zamiast bycia zrozumiałym, trzeba jedynie obrócić się, by samemu rozumieć, wglądać, kontemplować. Oto czas, w którym z bogatych zadań celebransa świętej liturgii zostaje to jedno konieczne. Być przez uczestnictwo tym, kim Chrystus ofiarnik był w pełni. I to wystarczy. Wystarczyć musi. Z tego jednego, jedynego idzie pokój Chrystusowy na całą wspólnotę ciało zjednoczone w Eucharystii. A teraz obejrzę drugą sytuację, moją własną i mnóstwa zwykłych wiernych. Mówią mi, tym razem nie przychodź, komunię przyjmij duchowo, jeśli jesteś gotowy. Jak mam się w tym odnaleźć? Ja od dziecka wychowywany do pełnego udziału we mszy świętej, napompowany tą radością i dumą, że nie tak jak dawniej w średniowieczu nastały od dwudziestego wieku czasy komunii dzień w dzień, a nawet czasy przekonania, że idę na mszę, aby przyjąć komunię, że nawet nie wystarczy mi ona w postaci chleba, lecz chciałbym pod dwiema postaciami. Z tym sercem słyszę dzisiaj, jak mi mówią ludzie mądrzy, myśl tak bardzo odbiegającą od tamtych tonów, żeby uznać w zaleconej, jedynie możliwej, komunii duchowej stan potencjalnie tak samo owocny, a w każdym razie równie sakramentalny, jak ta komunia, do której przywykłem. Jak to?
Kładą mi przed oczy dekret Starego Soboru Trydenckiego, a w nim jakże zapomniany, jakże już zlekceważony rozdział o komunii duchowej. I nagle rozumiem to, w czym jestem, jako jednak całość, ciągłość z tym, w czym byli moi pobożni przodkowie w wierze. I nagle już nie tak samo będę się krzywił, gdy u dawnych świętych znajdę tę praktykę komunii duchowej jako codzienność, do której dochodzi raz na jakiś czas bardziej uroczysta komunia przyjmowana przed ołtarzem. Spotykamy się przy źródle, tym samym sakramentalnym, katolickim. To tylko dwie sytuacje nadzwyczajne, a jest ich teraz więcej. Wymieniam te, w których nie widzę wymuszania na nas czegoś niewłaściwego czy szkodliwego, bo niestety są też sytuacje, w których ten nadzwyczajny stan to pretekst, żeby przeorać Kościół swoimi pomysłami. Gdy więc myślę o tych dwóch sytuacjach przedstawionych wyżej, mam może mocną pokusę, żeby powiedzieć, niech to potrwa, aż wejdzie w nas lekcja duchowa tych sytuacji, aż kapłan znajdzie na trwałe jedynego widza liturgii i aż wierny pojmie, co musi być w jego duszy komunią duchową z Chrystusem, bez której nawet najbardziej intensywne bytności eucharystyczne nie będą miały owoców. Mam swoją małą pokusę, by tak powiedzieć. Lecz właśnie jako pokusę to przeżywam, nie jako mądrą radę czy rozsądne życzenie. Nadzwyczajne stany Kościoła nie powinny trwać długo. Trzeba się nimi, trzeba się z nimi żegnać jak najszybciej można. Dlatego tym bardziej chwytajmy tę lekcję szybko, w tym sprzyjającym owej lekcji czasie złym. Trzeba nam bowiem, żeby potem, gdy wszystko wróci do normy, gdy czym prędzej zapełnią się znowu kościoły, a dostęp do ciała pańskiego będzie tak łatwy jak wcześniej, żeby zniknęło to, co nadzwyczajne, narzucone koniecznymi restrykcjami, bez podtrzymywania sztucznej nadzwyczajności, ale żeby zniknęło z tym jednym wyjątkiem, że w kapłanach pamięć samotności jedynie wzmocni ich Chrystusową tożsamość kapłańską, zupełne zwrócenie ku Ojcu. A w nas, wiernych, pamięć ogołocenia komunii duchowej nie pozwoli zaufać samemu tylko spożywaniu.